Za długo gadacie. Witam. Dzisiaj powiem ci o tym, że większość <laughs> facetów za długo gada. I za długie gadanie jest przejawem zdenerwowania, jest przejawem, że ty się za bardzo motasz w tym, co chciałbyś za chwilę zrobić i po prostu okazujesz słabość. No i mamy prosty przykład. Siedzisz z dziewczyną, niech to będzie nawet pierwsze spotkanie, albo już przy podejściu. Gadacie, gadacie, patrzycie sobie w oczy, po prostu gadacie, patrzycie po prostu sobie w oczy. Panienka aż po prostu przeskakuje z nogi na nogę, zaciska kolana, bawi się włosami co chwilę gdzieś tam, jakby nie wiem, miała coś w tych włosach, ale ona nic nie ma, ona ci po prostu wysyła sygnały, ona ci wysyła sygnały. Po chwili zaczyna ci przytakiwać, że tak, ja też właśnie o tym właśnie mówię, to jest to właśnie, tak, tak, no nie, zgadzam się z tobą i po prostu, i laska ci po prostu wysyła miliard sygnałów, no nie, miliard sygnałów, a ty dalej gadasz. I wiesz, co się w tym momencie robi? W tym momencie musisz ją pocałować, rozumiesz? Ona już po prostu tam się gotuje, rozumiesz? Ona już się tam gotuje. I wszyscy doskonale wiemy, o co chodzi. I nie może być tak przykładowo, że dziewczyna jest po prostu tak nakręcona, bo naprawdę dziewczynie wystarczy sekunda, podchodzisz i już po prostu ona wie, i już ona wie, i po prostu każda gdzieś tam chwila, słuchaj, każda chwila po prostu wasza, po prostu połączenie po prostu rośnie, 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 no nie? Po prostu, no są takie akcje, że masz po prostu taką po prostu chemię z dziewczyną od pierwszych po prostu sekund, że po prostu to jest tak, jakbyście po prostu znali się od milionów lat, no nie? Jakbyście po prostu od zawsze byli razem i tak dalej. Ona po prostu ma to totalnie gdzieś, że przed chwilą do niej zagadałeś, że tego, ona po prostu już wie doskonale, czego chce i tak dalej i powiem ci, ona nie zrobi tego pierwszego kroku, bo ona nie jest do tego stworzona, ale po prostu wyśle ci miliardy gdzieś tam sygnałów, zacznie coś tam cię dotykać. No i jak dziewczyna się bawi tymi włosami, to możesz nawet powiedzieć, że masz coś chyba w tych włosach, łapiesz ją za te włosy i całujesz namiętnie, rozumiesz? Naprawdę. I wiele naprawdę to ja często gdzieś tam spotykam, że po prostu goście gadają, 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 gadają. Ja powiem ci tak, jeśli dziewczyna już dała ci zielone światło, zobacz, jesteś jedziesz autem, jest sygnalizacja świetlna, no nie, i po prostu stoisz, no nie, okej, na początku jest czerwone światło i tak dalej, czekasz, no ale nagle zapaliło się zielone światło, to dlaczego ty nie jedziesz? Dlaczego ty nie jedziesz? Dlaczego ty stoisz? No nie, za tobą ludzie trąbią, ja jestem taką osobą, stoję za tobą i no dawaj stary, dawaj, dawaj, co ty, dawaj, dawaj. Bo zaraz zapali się czerwone i to jest właśnie tak samo jest z dziewczyną, no ona przez cały czas gdzieś tam nie będzie Ona przez cały czas nie będzie na tym zielonym, bo za chwilę po prostu możesz to wszystko popsuć, rozumiesz? Możesz to wszystko popsuć. I powiem ci tak, nie bój się zaryzykować, choć to w ogóle nie jest ryzyko. Jeśli widzisz, że dziewczyna wysyła ci sygnały, wysyła ci po prostu wszystko, widać, patrzy się na ciebie, patrzy się cały czas na ciebie, po prostu nie odrywa od ciebie wzroku, patrzy się na ciebie, już nie może wytrzymać, patrzy się na twoje usta, znowu patrzy ci się w oczy, przegryza usta, po prostu wsadza palca w usta, gryzie po prostu palca i tak dalej, bawi się włosami, no człowieku, masz zielone światło, rozumiesz? Masz zielone światło, a ty gadasz, no nie? A ty gadasz, bo ty sobie myślisz, że jeszcze trzeba gdzieś tam nakręcić i tak dalej. No to jest ten moment, rozumiesz? To jest ten moment. To jest ten moment. Ja nie każę ci z nią się od razu gdzieś tam przespać, tylko pocałuj ją. Pocałuj ją. To wszystko. Naprawdę. I po prostu, no zobacz, dziewczyna przez to traci tobą totalne zainteresowanie. No bo przykładowo zobacz, masz zielone światło, a ty nie widzisz. No i gdzieś tam już to też pokazuje jej, że ty jesteś słaby. Że ty jesteś słaby, że przykładowo nie potrafisz gdzieś tam pokazać swojej męskości i tak dalej, no nie? I przykładowo czasem jest tak, że już dziewczyna ma dosyć, wiesz? Ma dosyć, mówię, dobra, no to daj numer czy coś tam, się spotkamy i tak dalej. No i ona przyjdzie na to spotkanie, wiesz, i ona przyjdzie na to spotkanie i tak dalej, jeszcze lepiej się ubierze, ale powiem ci, no może być tak, że nagle dziewczyna stwierdzi, że coś z tobą jest nie tak, rozumiesz? Że coś z tobą jest nie tak. Że naprawdę coś z tobą jest nie tak. I ona zacznie gdzieś tam cię dotykać po udzie i tak dalej, jak już mówię, nie da rady, nie, ale ona cię nie pocałuje, rozumiesz? Ona cię nie złapie i nie pocałuje. No po prostu ten pierwszy zawsze pocałunek musi wyjść od faceta, rozumiesz? To jest tak ważne. Naprawdę. I po prostu nie bój się, nie bój się. Ja po prostu jak widzę takie sygnały, to ja po prostu, no, działam. Robię, co mam robić, no i mam zielone światło. I nawet jeśli usłyszę, co ty robisz, to nie, no. Chociaż praktycznie nie zdarzyło się tak nigdy, tylko zawsze dziewczyna, no, zaczęła się całować, no nie. Po prostu to się nazywa połączenie, rozumiesz? I zobacz, czasem jest tak, że rozmawiasz z dziewczyną po to, żeby właśnie dojść do tego etapu, rozumiesz? Żeby dojść do tego etapu. A zobacz, jeśli ty od razu rozmawiając z dziewczyną już po prostu nakręciłeś ją i po prostu i to już jest, no to zobacz, zajęło ci to dużo, dużo, dużo mniej czasu, rozumiesz? Zajęło to dużo mniej czasu, po prostu jest zielone światło.
Naprawdę. I uwierz mi, że szkodzisz sobie. Gwarantuję ci, że szkodzisz sobie, jeśli nic w tym <laughs> momencie nie robisz, tylko cały czas gadasz. Dużo dziewczyn, jak ty po prostu gadasz, gadasz, czekasz na idealny moment, który już masz, no nie, masz już go, to później dziewczyna stwierdza, że jesteś niedojrzały, wiesz, no niedojrzały, jesteś dziecinny. No po prostu nie masz w sobie tej właśnie cechy faceta, męskiej cechy, która właśnie jest fundamentem tego, żeby dziewczyna przy tobie była. Kolejna rzecz, za chwilę odpala się gadzi mózg. No i myśli sobie, a boi się czy coś. Kobiety mają awersję do strachu przez facetów, no nie? Naprawdę. Dlatego no mówię, jeśli widzisz, no bo to się naprawdę widzi, no ja to widzę, więc ty też to widzisz, no nie? Masz zielone światło, działaj. Rozumiesz? Działaj. To jest ten moment. To jest ten moment, tu już się nie gada. Tu już było, już wystarczyło, wiesz? Wystarczyło. Dziewczyna po prostu jest w tobie, no, zauroczona, no po prostu jest to połączenie, rozumiesz? To jest najważniejsze. Macie to coś. Macie to coś. Ja właśnie tego szukam, bo mogę zrobić 10, 100 podejść i nie będę miał z żadną dziewczyną tego właśnie, tego połączenia. A zrobię 101 podejście i nagle to jest to. I powiem ci, każdy tak naprawdę tego szuka. To jest po prostu twoja bratnia dusza, to jest panienka, to jest po prostu, to jest ta panienka, której szukasz, rozumiesz? I ona, dla niej jesteś facetem, którego ona szuka. I wtedy po prostu iskrzy, po prostu. Dlatego mówię, na pewno dostrzeżesz to zielone światło i wtedy po prostu przestań gadać. Jak jesteś koło niej blisko, to zrób to dynamicznie. Podchodzisz, całujesz ją. Jakbyś po prostu jakiś serial obejrzał, no nie? Że podchodzi nagle gościu i bierze i po prostu nic nie mówi. Ona ci może powiedzieć, może być taka sytuacja, ej, ej, co ty? Rozumiesz? Może być coś, miałem takie właśnie, ale to było, jeśli jesteś pewny siebie, lecisz jak po prostu przecinak, pach, to nawet tego nie usłyszysz, to nie? I ona zaraz będzie, mówię, się z tą całowała, rozumiesz?
Bo mówię, część logiczna jej tam może być, ej, ej, nie, nie, tak, ale cię nie odpycha, rozumiesz? Nie odpycha i tak dalej. Nie odkręca głowy i tak dalej. Dostaje zielone światło, a że tam jakieś wyszły, że ona nie chce wyjść na łatę, jakaś ej, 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 no nie, czy coś tam, to w ogóle się tym nie przejmuj. To normalne, rozumiesz? To normalne. I powiem ci, jeśli odczytasz dobrze te sygnały, no to powiem ci, wasza relacja będzie szła tak, jak powinna iść, rozumiesz? Jeśli myślisz, że nie ma czegoś takiego jak miłość od pierwszego wejrzenia, to mało tych dziewczyn poznałeś. I uwierz mi, że jest coś takiego. Ja zazwyczaj no tego szukam, no nie? Szukam. Dlatego mówię, dla mnie jak podchodzę do dziewczyny, wystarczy sekunda. I już wszystko wiem, no nie? I ona też naprawdę wszystko wie. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.